Tutaj już mamy windę niemarkową. K L C. Na Krupówki czternaście. Jestem, ale nie jestem tego pewny. No trzeba... To chyba się nie da wjechać, zobaczymy sobie zaraz.
Piętro trzecie.
Nie, to na minus jeden. Nie da się, no to na parter. Jakieś biura są. Nie ma zwykły, ale fajne ma piętro wskazywać. No, nawet mi się podoba. Dla mnie ten niemark jest spoko.
Parter.
Idziemy sobie jeszcze raz. Bo jak na niemarka to jest spoko. K L C nie robi takiej złe windy. To jest, to jest podobne do Chmielczaka w ogóle. A tym razem sobie zobaczymy na piętro wskazywacza.
Piętro trzecie.
O kurde, tam jakaś kuchnia. Krokos Lift Company, bo coś takiego tam pisze.
Parter.
Tak wygląda panel. O, patrzcie. No czekaj. Chcę wam to pokazać, bo nie chcę ostrości łapać. O, dobra. Wysiadamy. No to dziękuję za oglądanie. Była w nim winda K L C. Bo odkryłem jeszcze dosyć ciekawy trik. Wciskam na przykład e, pierwszy, to jest jeszcze pół piętro, ale zablokowane. Patrzcie, nie działa. Czwarty też nie działa. To wciskamy pierwszy. I odwołuję. Okej, teraz się nie udało, ale zaraz spróbujemy jeszcze raz.
Piętro pierwsze.
Odwołuję. I się tutaj zatrzymuje.
Parter.
No i można drzwi otworzyć. Ale tutaj nic nie ma. Nawet nie ma przycisku przeładowania. Znaczy jak tutaj wysiadam i drzwi się zamykają, będę uwięziony. No bardzo ciekawe, ale tutaj kiedyś piętro trzecie też było zablokowane, ale teraz odblokowali. No niestety do tych pięter nie dojedziemy. To musi być piętro pomiędzy... Musi być zablokowane piętro pomiędzy dwoma ogólnodostępnymi piętrami. No dobra. Dziękuję za oglądanie. Tutaj mamy windę niemarkową, też K L C. W Media Expert. Na Krupówkach.
Piętro pierwsze. Kabina jedzie w dół.
Jedziemy na... To powinno mieć minus jeden, a nie zero.
Zamykanie drzwi.
No nie ma niemarkowa winda, ale ta firma jest jeszcze spoko.
Poziom zero. Zamykanie drzwi.
Głos Iwony. No, hydraulik.
Piętro pierwsze. Zamykanie drzwi.
Teraz zobaczymy sobie widoczek tutaj.
Poziom zero. Zamykanie drzwi.
No, szkoda, że nie markowa winda, ale jest spoko. Ta firma nie jest taka zła. Nawet jak ma, używa części od Chmielewski, ale nie wszystkie używa, bo ma inny piętrowskazywacz na przykład.
Piętro pierwsze.
No ale to jest sterowanie Arkela. I tak, niestety. Ale ta winda nie jest aż taka zła.
Zamykanie drzwi.
Moim zdaniem jest spoko. Ale zręby i tak lepsze. To dziękuję za A tutaj mamy Colorexa nowego.
Dopiero przed chwilą się y, dowiedziałem, że tu jest winda. Ona dopiero ma parę miesięcy, więc... No i Potenter go nagrał jeszcze w, jak był w trakcie budowy, a nie, dwa tysiące siedemnasty. No niestety na minus jeden się tylko przejedziemy. Niestety.
Winda jedzie w dół.
W takiej kawiarni.
Minus jeden.
No przelotowa winda Colorex.
Winda jedzie w górę.
Jaki fajny głos ma. Śmieszny.
Parter.
Kurde, ale gwałtownie się e, zatrzymuje. Ale przejdziemy się jeszcze raz.
Winda jedzie w dół.
No i Potenter go nagrał jeszcze zanim zaczął działać, więc ja nagrałem go pierwszy. Jak działa.
Minus jeden.
Ale fajna kawiarnia, muszę powiedzieć.
Winda jedzie w górę.
Ale niestety na te piętra nie jedziemy.
Parter.
A te drzwi się tak głośno otwierają. Dobry? Ja dziękuję, ja tylko nagrywałem windę tutaj. To dziękuję za oglądanie.